No, z racji ogólnej sytuacji, która jest mi mniej więcej znana, dzisiaj troszkę wcześniej żeśmy wyszli z Frejką i do tych cyganków tam na górze się troszkę z okolicznym towarzystwem tutaj rozeznać, że tak powiem. Znaczy się, ja nie muszę, i mnie to koło uje lata, żeby bardziej się to towarzystwo rozeznało, bo widzę, że tu kapcie, kurwa, z dupy starego wypadają, nie? I tak dalej. Także tak się to zorganizuje. Baterii trochę mało, trzeba będzie powerbanka posiedzieć sobie ze 2 godzinki. Na pewno. Tam zaraz pójdę, kurwa, nie będzie marudził. Pierdololo. To. Co? Krzysiek chciał się odlać? I tam przy drucie? Nie mógł przy drucie się odlać? Miałem go zanieść do kibla, kurwa? Ale jakiś śmieszny księżyc dzisiaj, oczy to. Szykuje się koniunkcja sfera albo ten gwiazda śmierci. The Death Star, you know. Ten celuje. Śmieszna ogniskowa, niedaleko musi walić. Skoro tak. O, jakieś mrówki mnie chyba oblazły, kurwa. Poszedłem tam na ognisko, zaczął mnie coś gryźć. Tam się zaczyna sypać powoli. Fajny widok.
Już słyszałem, byłem, już mi dziewczynę, kurwa, będę szukać, już ile dzieci. Won, kurwa. Alfonsy i burdelmany. <clears throat> Ale dzisiaj 21, trzeba wprowadzać zmiennych trochę. Nie ma co. Tylko że cały problem w grze polega na to, że gra może cię rozegrać. I choćby 500 osób na siebie próbowało używać innych metod, będzie tylko trudniej. A można by się dogadać normalnie. Oj, śmieszne. Ale niestety tak już jest. Ej, nie ciągnij. Chodź. No i znowu. Zostaw to. Zostaw. Aha, zostaw. Zaraz będę! O się naćpał, nie może go powstrzymać. Krzysio wystraszył. Ojej. Niestety Freja zdobyła ofiarę. O, jest, wypuściła. Złapała jeża, ale na sranie ją wzięła i wypuściła. Dobrze ci tak, wiedziałem, że tak zrobisz. Już nie chciałem się z tobą szarpać jak ostatnio. Tragedia, kompromitacja, człowieku. Co to masz?
Chodź. No ta, brawo. Podrap się, podrap. Aha. Coś jej się zrobiło, rozświetla się po chwili dopiero. O, oj. Chyba się dłuższą chwilę. Żeby ją rozebrać i zobaczyć, co ją boli. Tak, Freka? Eka.
O! Oko widzę. Ciekawe, co to za oko. Pokaż się oko jeszcze. O. I miga. Może brunek. Dobra. Idę tam do tych łobuzów. See ya.